Jak prawie straciliśmy dwa tysiące euro na naszym wyjeździe do Chorwacji.
Jak to my zrobiliśmy, no to pociągnie nam chyba sporo, jak nie całość kaucji.
A wszystko zaczęło się od tego, że
Padł pomysł, a może wynajmijmy łódkę, wynajmijmy y, mini jacht.
tylko nie wiedzieliśmy o jednej bardzo istotnej rzeczy.
Tyle, ile nagle okazało się, że wynosi kaucja.
Dwa euro.
Tysiące
Nie spodziewaliśmy się, że kaucja na to gówno będzie tak wysoka.
No może to przeliczymy. Każdy grosz z każdego portfela musieliśmy wyciągnąć, bo nikt się nie spodziewał, że będziemy potrzebować aż tyle gotówki.
Ale pomimo dużej kaucji postanowiliśmy wynająć łódkę, jednak najgorsze stało się już na morzu podczas jednej z aktywności.
Chłopaki zauważyli, że nie ma tutaj kawałka tynku czy czegoś. Słabo to wygląda dość.
Odszedł laminat z tylniego podestu do wchodzenia.
I zaczęliśmy się zastanawiać, czy to było już wcześniej.
Jak to my zrobiliśmy, no to pociągnie nam chyba sporo, jak nie całość kaucji.
To by było na, na mojej głowie. Wszyscy chłopaki pewnie by też zwalili winę na mnie.
Napisaliśmy do ziomala.
Wysłaliśmy zdjęcie do Toniego i wiadomość, którą otrzymaliśmy, nie rozweseliła nas.